Stashka, czyli Kasia Stasiak. A kto wymyślił tę Staszkę?
Witam, dzień dobry. No, pseudonim powstał w czasach studiów, kiedy to wszyscy moi znajomi mówili na mnie Stasia. Po czym mój kolega Grzesiu Dziamka, który teraz obecnie jest perkusistą w ogóle w zespole Afromental, powiedział mi, no słuchaj, ty już teraz zaczynasz taką swoją solową drogę artystyczną, to już nie jesteś Stasia, no już jesteś teraz taka Stashka. I wszyscy po prostu to podłapali i tak zostało. <laughs> Przyjęło się po prostu.
Stashka, ty jesteś na tym rynku muzycznym od wielu lat, jesteś też wykształconą wokalistką. Kto dał ci impuls, żeby właśnie zacząć robić coś dla siebie, żeby spełnić swoje marzenia, no i robić karierę solową?
No właśnie, tak jak powiedziałaś, marzenia. Ja od dziecka o tym marzyłam, żeby stanąć solo na scenie. Moja droga tak się potoczyła, że rzeczywiście długo śpiewałam na tej drugiej linii. I muszę przyznać, że moment, w którym postanowiłam wyjść do pierwszego rzędu, przyszedł bardzo, bardzo naturalnie, bez żadnego ciśnienia, ponieważ piosenki, które powstawały, teksty, które na mnie spływały, cała ta wena w związku z tworzeniem materiału była tak silna i tak mnie opanowała, że stwierdziłam, no nie, po prostu to już jest ten czas. Właśnie wtedy powstała piosenka Na skraj świata, Zegar i, i inne. Także przyszło to bardzo, bardzo naturalnie i, i, i to był ten moment, kiedy właśnie ta wena mnie tak bardzo opanowywała do tworzenia. <laughs>
Teraz jesteś w drodze do Opola, no właśnie przed tobą wielki sprawdzian, koncert w Opolu, emocje wielkie?
Emocje wielkie i muszę powiedzieć, że im bliżej, to naprawdę stres mnie troszkę opanowuje, ale myślę, że będzie w porządku. Myślę, to jest
To Opole masz takie trochę okiełznane, prawda? Bo śpiewałaś na estradzie festiwalu, co prawda nie w tej głównej roli, no ale już kilka razy.
Tak, tak. Ostatnio właśnie liczyłam. Byłam w Opolu cztery razy. Ale wiecie, jak to jest. Jak się stoi na drugiej linii, to tak się człowiek czuje bardziej bezpiecznie, bo ta uwaga nie jest skupiona wcale na nim, a tutaj no muszę wyjść już pierwsza na front. Ja to czuję i się nie stresuję, także będzie okej. <laughs>
Po Opolu jest jeszcze między innymi Darłowo, nasz festiwal Bałtyk Media i Sztuka. Wcześniej też Hajnówka.
Tak.
Na co liczysz?
Liczę na to, że będzie to fajny występ i liczę na to, że zbierze się jeszcze więcej ludzi, którzy pokochają moje piosenki i będą mnie wspierać w rozwoju mojej kariery, będą przychodzić na koncerty. Także bardzo się cieszę i dziękuję za to wyróżnienie, że, że znalazłam się właśnie w finale i, i w Darłowie, i w drugim konkursie. Bardzo się cieszę. Także no, najbardziej tak naprawdę liczę na to, żeby jak najwięcej ludzi dowiedziało się o tym, że jest ktoś taki jak Stashka, która śpiewa swoje pozytywne piosenki i chce coś tam ludziom przekazać. <laughs>
To ile już masz tych piosenek? Czy już się na jedną płytę zmieszczą, czy jeszcze musisz coś dopisać?
No, muszę powiedzieć, że już materiał jest zebrany, skompletowany, piosenki są skomponowane, teksty napisane, także pozostaje tylko wejść do studia i wszystko zarejestrować. Aczkolwiek ostatnio właśnie wymieniłam sobie gitarę i powstają <laughs> różne nowe kompozycje i będę pewnie miała problem, bo, bo już jest ich dużo.
Będę miała problem, jakie tam sobie na pierwszej płycie, pierwszej bardzo ważnej, bo debiutanckiej płycie, jakie tam umieścić te piosenki, ale, ale jesteśmy gotowi już, żeby finalizować wszystko, także będzie fajnie.
Czyli piosenki są gotowe, a zespół?
Zespół również jest gotowy, już przygotowujemy się, mamy próby, także wszystko jest na dobrej drodze.